Cześć. Żeby przeprowadzić sobie analizę naprężeń, jakie występują w badanym elemencie, musimy mieć gotowy model oraz narysować sobie szkice, które będą nam określały na przykład to, jak podzielone jest rozłożone obciążenie. I możemy sobie to zrobić już wcześniej na etapie rysowania naszego modelu. Żeby dokonać analizy, wchodzimy w dodatki SolidWorks, klikamy SolidWorks Simulation, ładuje nam się dodatek, pojawiła nam się zakładka odpowiadająca za symulację, wchodzimy w nią i jeśli nie robiliśmy żadnych badań wcześniej, dajemy sobie nowe badanie. Wybieramy, jakiego rodzaju chcemy. Jest ich no, wiele. Analizę statyczną chcemy zbadać, jak nam się odkształci ten element pod wpływem siły na przykład jednego newtona rozłożonej na tym oto kawałku. Zatwierdzamy. Pojawił nam się wygląd materiału od razu taki, jak jest domyślny w materiałach. Wcześniej on był zmieniony na lekko fioletowy, ale tu jest wybrany właśnie A B S. Nie mamy żadnych połączeń, więc ich nie potrzebujemy. Mamy umocowanie jakieś. Załóżmy, że mocujemy ten kątownik. Tutaj na przykład będzie on przyklejony do ściany, a tutaj będzie się wspierała na nim na przykład jakaś półka albo inna rzecz. Więc mamy coś takiego jak doradca umocowań. Wybieramy go sobie, klikamy dodaj umocowanie, Otwier-, otwarła nam się zakładka. Mamy do wyboru typ i podziel. Jeżeli chcemy, żeby to było nie podzielone tylko na jakiejś całej odległości, no to wybierzemy sobie na przykład całą płaszczyznę. Więc tutaj nic nie zmieniamy. Dajemy nieruchoma geometria, to nie ma się nic przesuwać, żaden zawias i wybieramy sobie, że ta ściana ma być utwierdzona tutaj pionowo. Zatwierdzamy. Następne co robimy, to dodajemy nasze obciążenia zewnętrzne, które mają być zadane. Wchodzimy w doradcę obciążeń zewnętrznych. Możemy przeczytać obszerny opis tutaj sił, które możemy dodać. Dajemy dodaj obciążenie. Otwiera nam się zakładka, w której możemy to zrobić. Wybieramy sobie płaszczyznę, na której ma być to zrobione. Zaznaczamy sobie ją tutaj. Zaznaczamy nasz szkic, który nam podzieli ją w określony sposób. I dajemy utwórz podział. Stworzyła nam się linia podziałowa. Już mamy dodaną siłę jeden newton rozłożoną na tym obszarze. Zatwierdzamy, bo tak chcieliśmy. Jeżeli nie potrzebujemy modyfikować naszej siatki, to możemy uruchomić symulację. Gdy obliczenia dobiegną końca, to pojawi nam się wynik naszej symulacji. Możemy go podejrzeć na czterech wykresach, które od razu sporządza nam SolidWorks. Mamy wykres naprężeń, przemieszczeń oraz odkształceń. Można tutaj ocenić, w którym miejscu nasz kątownik pod wpływem takiej siły najbardziej się odkształci lub gdzie występują największe naprężenia oraz przemieszczenia. Jeżeli chcemy zmienić sposób wyświetlania naszych na przykład tutaj różnych danych, możemy kliknąć dwa razy na tutaj pasek i mamy tak, opcję wykresu. Możemy dodać, żeby nam pokazał, gdzie jest najmniejsze odkształcenie, gdzie jest największe. Możemy zmienić, w jaki sposób ma być to wyświetlane. Na przykład wybrać sobie naprężenia ścinające na danym kierunku oraz wiele innych rzeczy, które mogą nam pozwolić określić przydatność danego elementu. Jedne, co tutaj się pojawiło u mnie, a nie każdy tak będzie miał. Ja zapisuję dane na dysku zewnętrznym i jest taki problem, że on zapisuje czasem przy dużych symulacjach bardzo dużo tych danych. Jeżeli to jest jakaś mała pamięć flash, no to może być potem problem.